Oto mieszańce T B z Belgiem. Samica, mieszaniec Belga z Termondem. I teraz kryta tylko Termondem. Wyszło pięć białych takich i cztery takie o. Bardzo dziś jakieś płoszą. Teraz tylko na samym granulacie. Troszeczkę zboża. Ostatni dzień zboża i teraz sam tylko granulat. No i wiadomo, dodaję jeszcze gałązki codziennie. Dzisiaj jaka klon weszedł. Samiczkę dzisiaj zakociłem. Zaś do Termonda i zobaczymy, ile teraz będzie. Teraz było dziewięć. Jestem bardzo zadowolony. Takie równe wyszły. Jeden mi przychorował. Ten. Strania dostał. Ale wymasowałem mu brzuszek. Jakoś doszedł do siebie. Już drugi dzień, nic mu nie jest. Takie płochliwe, a dzisiaj tutaj wywalałem gnój, ściółkę, wymiana ściółki. Więc powinno być wszystko ok z nimi tutaj. Teraz filmiki tak się staram wrzucać dwa razy w tygodniu nawet. Raz dłuższy, raz krótszy. Samica też dosyć spora. Zobaczymy, co to z niej będzie. I teraz będę chciał wam przedstawić ich cały czas, przedstawiać te króliki. Jak one się rozwijają, jak rosną, co im daję. Od dzisiaj na samym prawie granulacie to tylko było rano dane, jak tą ściółkę wymieniałem, to dałem im troszeczkę do kafla zboża. I teraz będą dostawały granulat, no i codziennie jakieś tam trawę albo jakieś gałązki. Wczoraj była lipa, dzisiaj jest klon. Myślę, że jutro będzie, jak będę miał czas, może będzie brzoza, albo może jakaś trawa. Nie mam pojęcia, co jutro będzie, co mi tam. Z pięć termondów. Jakby te termondy wszystkie się utrzymały, przeżyły, to było super, bo tych termondów coraz więcej jest w mojej hodowli. Też będzie mocne wzmocnienie. I jeden albo dwa samce przyjdą znowu. I tych samiczek tego celowo, żeby było piętnaście. Tutaj pokażę teraz mojego takiego samca termonda. No to już jest wysoka klasa termonda. O tak, teraz nie chcę mi się tej drabinki przynosić tutaj, to tak wam pokażę. Widać w ogóle, jaki ma łeb.
Oczywiście z rodowodu. O, widać go tu w całej okazałości. No, tak on wygląda. Jestem bardzo zadowolony. Tu też jest samiec Termonda. I tu samiec Termonda. Trzy samce Termonda. A ten sezon, zobaczymy, jak to będzie. Samiczek jest już sporo. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, osiem, dziewięć. Dziewięć samiczek jest już i nie wiem, ile tamten. piętnaście chcę zostawić. No i teraz ta stara. Zobaczymy, co to przyniesie. Dzisiaj jest poniedziałek, a filmik będzie dodawany, myślę, w czwartek. Wszystkie mają wody, dostały już kolację. Następny filmik może z ogrodu nagram, zobaczymy. Dobra, dzisiejszy filmik na tyle. Proszę o lajkowanie, o komentowanie i zadawanie mi jakichś pytań. Hejo!